trzeciego marca w niedzielę o godzinie siedemnastej odbył się koncert poetycko-muzyczny pod tytułem Wołanie do człowieka w wykonaniu Śląskiego Zespołu Kameralnego Ad Libitum. Koncert odbył się w Raciborskim Kościele Farnym. Śląski Chór Kameralny Ad Libitum wystąpił w Raciborskim Kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Koncert oparty był na mszy żałobnej francuskiego kompozytora Gabriela Faure z poetyckim komentarzem Karola Wojtyły i Romana Brandstaettera. We wnętrzach średniowiecznej świątyni pod kierunkiem Izabeli Zieleckiej-Panek wystąpili Joanna Kabzińska-sopran, Remigiusz Nowak bas-baryton, Małgorzata Koba skrzypce oraz Arkadiusz Popławski organy. Poezję recytowała Władysława Bańczyk.
Pomyśl, z jakim trudem dojrzewa się do całości, gdy zawsze tylko część zostaje. I tę część musimy wybierać. O jakże każdy z nas wziąłby cały ciężar człowieka, który bez laski białej obejmuje od razu przestrzeń.
Artyści występowali charytatywnie, wspierając ideę remontu organów Fary Raciborskiej, które wymagają renowacji. Przeprowadzono zbiórkę pieniędzy potrzebnych do zakupu nowego stołu do gry na organach. To zabytek znajdujący się w wyjątkowym miejscu. Ważne, aby jak najdłużej mógł grać. Wstęp był bezpłatny, ale każdy, kto chciał wesprzeć ratowanie tego pięknego instrumentu, mógł na miejscu wpłacić pieniądze. Wydarzenie, którego organizatorem była parafia pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Raciborzu, wsparło miasto Racibórz, a patronat medialny objął portal NaszRacibórz.